Chłodny front atmosferyczny wkroczył nad tereny Polski północno-zachodniej około godziny osiemnastej, więc trochę spóźniony względem pierwotnych prognoz, ale jak już wkroczył, to na bogato. Co prawda wyładowań było bardzo mało, troszkę przed frontem, gdzie pojawiła się konwekcja, o której wcześniej wspominałem, oraz na samej linii frontu, ale bardzo ładnie zarysowany był wał szkwałowy, to było szczególnie dobrze widać nad morzem. Jako przykład niech będzie ta chmura szkwałowa, ten wał szkwałowy, który zaobserwowany został w miejscowości Dąbki. Tutaj jest screen z kamery online. Dziś po południu piękny widok przed tym wałem. Tutaj, tak jak widzimy, jeszcze ciepłe powietrze powyżej ośmiu bądź dziesięciu stopni Celsjusza, ale tam już da, w oddali za tym wałem zdecydowanie powietrze chłodniejsze. Dodam, że nawet gdy nie ma wyładowań, a mamy bardzo szybką wymianę powietrza i na radarze pojawią się, pojawi się struktura chmur, bardzo mocna odbiciowość, to możemy spodziewać się właśnie takiej struktury na niebie, która też świadczy o tym, że wiatr bardzo mocno będzie wiał podczas nadejścia tej struktury. Cały czas staramy się rozwijać ten kanał. Możesz też w tym pomóc. Wystarczy, że skomentujesz materiał, dasz łapkę w górę bądź łapkę w dół, a najlepiej, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał. Dzięki temu też dostaniesz powiadomienia o nowych filmach, które umieszczamy na tym kanale. Dziękujemy, pozdrawiamy. Więc wracamy do pogody. Tu mamy bardzo ładnie widoczną odbiciowość tego frontu atmosferycznego. Zielon-, czarnymi strzałkami zaznaczyłem miejsca, gdzie ten wał był bardzo mocno widoczny, gdzie ta strefa liniowa była bardzo mocno widoczna, dobrze wykształcona, padały tam lokalnie pojedyncze wyładowania i wiał zdecydowanie silniejszy wiatr. Czerwonymi strzałkami zaznaczyłem strefę, bądź po prostu już tutaj komórki konwekcyjne, które też lokalnie dawały pojedyncze wyładowania i które znajdowały się w tej strefie przedfrontowej. A tak wygląda stan na godzinę dwudziestą pierwszą. Jak widzimy, front wkroczył do Polski Zachodniej, trochę wolniej niż wstępnie zakładały prognozy i już nie widzimy tej strefy liniowej, która była wykształcona jeszcze nad Niemcami. Świadczy to o tym, że ten front już się zaczyna degenerować, zaczyna słabnąć. W momencie, kiedy dotrze prawdopodobnie do Polski centralnej, ta strefa, strefa opadów zacznie się rozrywać, zacznie powoli zanikać, też cały czas słabną porywy wiatru. I zgodnie też z prognozami najsilniejsze porywy wiatru w tym momencie występują na południowym zachodzie Polski, szczególnie w województwie lubuskim oraz dolnośląskim. Zielona Góra zanotowała siedemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. W strefie północnej tego frontu Wiatr jest słabszy, tam pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu do pięćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Ta strefa silnych porywów wiatru przesuwa się w kierunku wschodnim razem z tym frontem atmosferycznym. Rzut oka jeszcze na temperatury maksymalne. We wtorek siedemnaście stopni Celsjusza w Terespolu, tam bardzo ciepło. Ogólnie wschód Polski bardzo ciepły. Troszkę chłodniejszy północny zachód Polski, najchłodniej w strefie środkowej, w takiej linii od województwa opolskiego poprzez łódzkie, zachodnie mazowieckie i warmińsko-mazurskie, tam od dziesięciu do dwunastu stopni Celsjusza, co nadal moim zdaniem jest wysoką temperaturą. A tu temperatura minimalna w nocy z poniedziałku na wtorek, również bardzo wysoka w całym kraju, dodatnia, najniższa w Krakowie cztery stopnie Celsjusza, najwyższa w Słubicach prawie jedenaście stopni Celsjusza, a zatem najcieplejszy północny zachód Polski poprzedniej nocy, najchłodniejszy południowy wschód. Zwróćmy jeszcze uwagę na prędkość i kierunek wiatru, a przede wszystkim na kierunek wiatru. Tu mamy odczyty z wtorku z godziny dziewiętnastej i widzimy przeważnie nad większością Polski, że wiatr wieje z południa w kierunku północnym, natomiast w województwie zachodniopomorskim oraz na północy województwa lubuskiego oraz zachodnio, oraz, przepraszam, pomorskiego wiatr zmienia kierunek i wieje już z kierunków północno-zachodnich na południowy wschód. Tam widać też, możemy widzieć tą linię frontu, która przemieszcza się w kierunku wschodnim. Aby zamknąć temat wiatru, jeszcze raz tutaj przedstawię nasze prognozy na najbliższą noc. W województwach zachodnich wiatr do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę w porywie, co też ma miejsce w województwie lubuskim i województwie dolnośląskim. Następnie front będzie się degradował, będzie słabł i w województwach centralnych będzie wiało do siedemdziesięciu, a następnie do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W województwach wschodnich nad ranem do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wraz z postępowaniem frontu chłodnego w kierunku wschodnim zmienia się też temperatura. Bardzo szybko temperatury spadają z dziesięciu stopni Celsjusza do dwóch stopni Celsjusza, więc różnica o osiem stopni i te temperatury spadają w ciągu kilkunastu minut, tam gdzie ten front przechodzi. I za frontem chłodnym mamy powietrze zdecydowanie chłodniejsze, jak już sama nazwa wskazuje, od dwóch, od zera w sumie do dwóch stopni Celsjusza, natomiast przed frontem chłodnym jeszcze dosyć ciepłe powietrze od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. Po północy praktycznie cała Polska zachodnia oraz centralna już w chłodnych masach powietrza, wypierane ciepłe masy powietrza na południowym wschodzie oraz centralnie na wschodzie.
No i znów, gdyby taka sytuacja miała miejsce w lato, mielibyśmy bardzo silną linię szkwału z bardzo silnymi burzami. Mamy jeszcze wiosnę, te temperatury są bardzo niskie, no i energia potencjalna dostępna drogą konwekcyjną też dosyć niska, praktycznie zerowa, więc tutaj tylko i wyłącznie strefa silniejszych opadów oraz ewentualnych pojedynczych wyładowań. Czas zatem zerknąć na sytuację baryczną, jaka będzie miała miejsce w dniu jutrzejszym. Więc niż Flurin, który przynosił właśnie nam na początku ten ciepły front atmosferyczny, ciepłe powietrze, a następnie front chłodny, który dzisiaj przemieszcza się nad Polską podczas nagrywania tego materiału, odsunie się na północny wschód w kierunku Finlandii. Te fronty również zostaną już odepchnięte z terytorium Polski, natomiast do Polski zbliży się wyż atmosferyczny. Wyż, który przyniesie poprawę pogody już w dniu jutrzejszym i ta poprawa będzie na trochę dłużej. Pytanie tylko, czy będzie to typowy zgniły wyż, czy już wyż z ładniejszą pogodą. Więcej zobaczymy jutro, ale jedno jest pewne, że po tych spadkach temperatur, które będą w najbliższych dobach, temperatury zaczną rosnąć. I to wyliczają już praktycznie identycznie wszystkie modele numeryczne, które tutaj mamy na tapecie. Widzimy, że nocą z piętnastego na szesnastego oraz z szesnastego na siedemnastego marca temperatury będą ujemne. To jest akurat odczyt dla Warszawy. Natomiast w dzień temperatury będą oscylowały w granicach czterech do pięciu stopni Celsjusza. No i jest to właśnie spowodowane tą chłodną masą powietrza, która idzie za tym frontem. Ale już od siedemnastego marca nastąpi codziennie wzrost temperatury, tendencja będzie wzrostowa. W nocy też temperatury będą dodatnie, także już dwudziestego marca powinniśmy mieć w dzień piętnaście stopni Celsjusza, a w nocy około pięciu do sześciu stopni Celsjusza. Dalsze modele już nie takie pewne, inaczej, dalsze odczyty już nie takie pewne, ponieważ różne modele się różnią, znaczy odczyty różnych modeli się różnią, w ten sposób powiem. Dla dnia wyliczają siedemnaście stopni Celsjusza, a dla nocy około dziewięć stopni Celsjusza. Więc już temperatury iście wiosenne, tak jak iście wiosenne mapa grubości pokrywy śnieżnej, ponieważ śnieg już mamy tylko na Kasprowym Wierchu, tam sto siedemdziesiąt centymetrów oraz w Sudetach sto trzy centymetry. Na pozostałym obszarze już praktycznie śniegu nie ma. Na koniec czas na prognozę synoptyczną i w środę po przejściu frontu atmosferycznego już temperatury niższe, ale nadal przyjemne, dodatnie, najniższe na północnym wschodzie do czterech stopni Celsjusza, Suwałki pięć stopni Celsjusza, Białystok, najcieplej na południowym zachodzie, standardowo Wrocław siedem stopni Celsjusza. Na zachodzie przelotne opady deszczu ze śniegiem, na wschodzie opady deszczu ze śniegiem, tam już pozostałość po przechodzącym froncie atmosferycznym, w Zakopanem opady śniegu, na pozostałym obszarze nie powinno padać, zachmurzenie duże do całkowitego i cóż, wiatr już powinien słabnąć.
A noc ze środy na czwartek to już dostawanie się Polski pod wpływ wyżu atmosferycznego, więc w większości kraju bez opadów, już większe przejaśnienia, ale temperatury poniżej zera. Na wybrzeżu jedynie zero stopni, na, w Polsce centralnej i wschodniej do minus trzech stopni Celsjusza. Wiatr słaby.